Cześć, z tej strony doombek. Dzisiaj mamy siódmego października, jest to piątek, ostatni dzień tygodnia. I pewnie zastanawiacie się, co tutaj robię z małym dzieckiem, małą dziewczynką, która tak na marginesie jest moją córką. Nie, to nic z tych rzeczy, że Doombek teraz pokazuje się z córką, jutro nauczy was robić pizzę, a w przyszłym tygodniu wystawi Borderlandsy podpisane na Allegro. Po prostu e, Ala jest specjalnym gościem i tego dowiecie się po newsach, a że newsy mamy tylko dwa, także będzie to bardzo szybko. E, dwie wiadomości. Pierwsza, Krystyna Janda wielką aktorką jest i Krystyna Janda pojawi się w grze Uncharted trzy, będzie podkładała głos pod jedną z postaci. A drugi duży news dzisiejszy to jest to, że w Afterfall Insanity, czyli e, tej polskiej grze, którą wszyscy na początku się jarali, a teraz wiedzą, że prawdopodobnie będzie gówniana, głosu głównemu bohaterowi użyczy Michał Żebrowski. I tym oto sposobem zakończyliśmy dzisiejsze newsy, nic więcej ciekawego w świecie gier się nie wydarzyło. No i teraz, co robi tutaj Ala? Otóż Ala wysłała maila na adres codziennik małpa gaminator T V, gdzie opisała, napisała, że chciałaby wystąpić w newsach dnia. O, bo ci pasku. Że chciałaby wystąpić w newsach dnia, opisała swój pomysł na, na newsy dnia z jej udziałem, znów jest pad, pad, że ja ją będę karmił, ona będzie zrzucała pada. I tym oto sposobem wystąpiła. I to samo też możecie zrobić wy. Wystarczy, że napiszecie maila na adres codziennik małpa gaminator T V, opiszecie swój pomysł i nie ma najmniejszych problemów, abyśmy was zaprosili do nagrania codziennika, abyście wystąpili w nim jako gość specjalny. A, no i teraz jeszcze konkurs na koniec, bo tu wypadałoby jakiś konkurs zrobić. Dzisiaj rozsyłamy w nocy kody na Wolf Team, które ostatnio rozdawaliśmy w zamian za pomysły na to, jak mam się zemścić na Boromim. Dziś mamy drugą partię takich kodów, również pięćdziesiąt kodów. E, I co musicie zrobić? Otóż Ala bardzo lubi tańczyć, co teraz zobaczycie. Tylko że nie mamy pomysłu na kolejne piosenki dla niej do tańczenia. Także każdy link z fajną piosenką dla Ali, którą mogłaby sobie potańczyć, nagradzamy kodem o wartości stu złotych do gry Wolf Team. To by było tyle. Ja się z wami żegnam. Ala, pożegnasz się? Tam? Nie? No. Do zobaczenia w poniedziałek.